Nie wiesz, na czym zrobić serwer do Minecrafta? Z różnymi wersjami, od jeden czternaście do jeden któryś tam starych. Jest oczywiście do tego ATERNOS. Ogólnie musimy się zalogować. Ja się zaloguję przez Facebooka, więc takie małe cięcie, szybciutkie, bo każdy niech się loguje tam przez to chce, ale ogólnie jeżeli mamy włączonego adblocka, weźcie i wstrzymajcie na tej stronie po prostu, bo ta strona po prostu musi mieć jakby wstrzymane, wstrzymane blokowanie, no nie, bo musicie tam właśnie sobie wszystko włączyć. No i gdy już jesteśmy na Aternosie, zalogowaliśmy się, daram, dajemy po prostu y, mm, oprogramowanie, wciskamy wanillę, wciskamy sobie dowolny serwer, jaki tam chcemy. Ja mam jeden czternaście cztery, ja sobie już tu wcisnąłem to, że, żeby mi się on zainstalował jakby. No i gdy już mamy ten serwer jakby pobrany, on już jakby już jest gotowy, no nie? Tylko dajemy teraz sobie y, gracz, y, nie gracze, czekajcie. Mm. Opcje chyba, to były opcje, sorki. No i możecie sobie dać tam jakąś liczbę miejsc, no nie? Ja sobie dałem yy, pięć, no bo mało nas będzie grało, pewnie ja, kolega i najwyżej jeszcze dwóch, no to cztery, no to posłuszna więcej, nie? A zawsze można zwiększyć to, ale chwil, za, zawsze serwer będzie miał jakoś luźnie, no nie? Poziom jaki chcecie, macie pokojowy, łatwy, normalny, trudny. Możliwe, że macie w języku jakimś innym y, tego Aternosa, to weźcie sobie, y, nie wiem jak się to klikało, y, prawym czy coś takiego. Jakoś, jakoś się tam daje i że ten, że mm, przetłumacz stronę czy coś takiego, no nie, to wam przetłumaczę najwyżej. No i macie y, Non Premium, czyli jeżeli macie Minecrafta, na przykład ja mam y, Shingamy, tu już widzicie, nawet ten serwer działa, y, ale to miesza z tym. Y, ja sobie zainstalowałem y, Minecrafta, o widzicie, jeden czternaście nav. Y, zainstalujcie sobie Minecrafta Shingamy Launcher. Y, ogólnie wchodzicie po prostu y, w Google, przeglądarkę, wpisujecie y, Shi-, y, Shingama Launcher, nawet to jest już od razu i macie, yy, nawet chyba to pierwsze, pierwsze z brzegu. Ale nie, ja bym z tego nie instalował dobre programy. Kurczę, uciekaj, chyba z tego. O, tu jest najlepiej instalować. I wciskacie klik do, to, to download i pobierze wam właśnie, o, i macie właśnie, wyskakuje wam właśnie to niekiedy tłumacz. Kliknij, aby pobrać właśnie. No i jeżeli pobierzecie tego Minecrafta, to raczej właśnie wasz kolega i wy będziecie mogli grać, bo niekiedy jest coś takiego, że jak ktoś ma innego Minecrafta, to ta osoba wejdzie na ten serwer, ale druga nie wejdzie. Musicie mieć chyba takiego samego Minecrafta Shingama Launcher i on jest ogólnie fajny, bo możecie sobie wziąć, czekajcie, nawet wyjdę z tego Minecrafta, możecie sobie wziąć i już wam pokazuję.
O. Macie ogólnie coś takiego, yy, wpisujecie sobie tutaj nick, on jest właśnie non, non premium, no nie, bo tam może, możemy sobie robić co chcemy. I tu mamy właśnie wszystkie wersje, od yy, kurczę jeden, kurczę zero i tu mam jeszcze Forge'a, bo tam instalowałem coś tam, do jeden czternaście cztery. No i oczywiście dajemy sobie wersję, jaką tam wybraliśmy sobie na tym serwerze. Ja sobie wybrałem jeden czternaście, no nie. Dajemy zapisz, graj, yy, wszystko nam się ładuje, ciach, ciach, ciach. To, to jest szybciutkie, to jest zarąbiste akurat ta Shinga Launcher. Mi się to podoba, bo z niektórymi Minecraftami to się pierdzieliłem, pamiętam, że kiedyś to chyba wydało na dwadzieścia trzy złote chyba, żeby Minecrafta jakiegoś kupić, a okazało się, że można było sobie ściągnąć, nie? Mam go ogólnie na yy, odpalonego na pełnej grafice, więc, więc to też tam muszę to wyłączyć sobie. A czekajcie, niech się odpali. No i mamy ogólnie y, Minecrafta. Y, opcje, czekajcie, y, ustawienia graficzne, wyłącz, gotowe. Gotowe. No i mamy jeden czternaście cztery. Mamy Minecrafta już gotowego. Ustawcie sobie tutaj co chcecie, biała lista, yy, ale to, to, to tam miesza z tym, chyba że ktoś chce wam wbić na, yy, na, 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 na serwer, to, no to możecie sobie wcisnąć tam zablokuj gracza jakiegoś i po, ogólnie go zablokuje. Yy, opcje. Ja wam chcę pokazać opcję. Zwierzęta, no to jeżeli macie jakiegoś słabego kompa czy coś takiego i nie chcecie zwierząt, żeby wam się respawnił, bo to też tam pewnie jakoś tam yy, yy, serwer yy, obciąża, ale, ale jak dla mnie to chyba ni-, nic nie obciąża, moim zdaniem. Yy, osiągnięcia zostawcie sobie, Nether tak samo, chyba że nie chcecie, ale ja bym Nether zostawił, bo zawsze do piekła możecie się przejść takie rzeczy. Yy, zwierzęta zostawcie, Non Premium, właśnie to, to jest najważniejsze, zaznaczcie tak jak tutaj jest ogólnie wszystko, no nie? Wymuś tryb gry, yy, tak samo ochrona spawnu, yy, no możecie sobie ustawić, że tam ochrona jakaś spawnu, ale nic nie trzeba, ogólnie wbijacie przecież ze znajomymi, to nikt was nie, nie zabije, chyba że, że macie jakichś dziwnych znajomych. P V P możecie sobie wyłączyć, włączyć. Yy, no i jak wyłączycie P V P, no to oczywiście yy, nikt was nie zabije, ale włączymy, będzie można zabijać. Latanie, czemu mam latanie włączone? O, nie wiem czemu. Yy, tryb gry przetrwanie. Yy, no i dobra, no i teoretycznie wszystko już mamy. Wbijamy po prostu na strona główna. Yy, nie, nie, sorki, przepraszam was. Na serwer. I ogólnie zrobi wam się coś takiego. Powinniście coś takiego mieć. No i piszę wam vanilla. Aha, bo tu macie... Mm, już wam pokazuję serwer. Serwer? Nie, strona główna. Yy, uruchom swój serwer. Czekajcie, gdzie to jest? O, oprogramowanie. Macie tu właśnie wanilę, czyli to właśnie to jest na komputer, tam macie właśnie jakieś na telefon, ciulwie, ciulemuje. No i po prostu ogólnie wybraliśmy sobie wanilę, dlatego tam napiszę wanila jeden czternaście cztery, no nie? Mm. No i pisze nam ogólnie vanilla, czyli nasz, nasz zrobiony ten świat. No i jeden czternaście cztery. No i po prostu dajemy uruchom. Czekamy te parę sekund, o, tu nam się ładuje. No ogólnie Dużo dzieciaków teraz jest, no to dużo sobie teraz taki serwer zrobiło. Ja kiedyś próbowałem i też y, właśnie jakoś się zraziłem do tego Aternosa i okazało się, y, potem oglądałem sobie właśnie y, filmika i okazało się, że mm, nie zapisało mi się jakby, y, możecie sobie teraz nawet przechodzić, jak wam się to ładuje. Y, okazało się, że miałem zaznaczone y, X-a tutaj, czyli Non Premium, y, czyli ktoś, kto nie miał Minecrafta jakiegoś y, Non Premium, nie mógł wbić na, na ten, no nie? No to ja jakoś wbiłem, bo nie wiem, o co chodziło. Jak, o, pisze mi, widzicie, czekajcie, serwer. Potwierdź, musimy potwierdzić, bo y, Aternos sprawdza, czy jesteśmy dalej aktywni, czy po prostu tak włączyliśmy i poszliśmy sobie w chilla, no nie? Więc lepiej poczekajcie te parę sekund, niech wam się serwer odpali. I poczekajmy jeszcze parę sekund. To jest takie łatwe, że kurczę. Wydawało się takie trudne, a, a łatwizna, mówię wam. Non Premium wszystko zaznaczone. Sprawdźcie sobie jeszcze raz na, na przykład, czy, czy wam się na pewno zaznaczyło. Mm, tu strefa czasowa sobie ustawcie. Chyba że wolicie, kurczę, Afrykę, ale <laughs> raczej w Afryce mało ludzi jest. Mm, znaczy no dużo, nie, ale mało z takimi komputerami. Dobra. Odpalam się wczytywanie. Mm. Możecie też sprawdzić sobie moja strona. Wbijecie na moją stronę mm, i piszę wam, jaki serwer, czy serwer jest teraz offline, czy online, no nie? Yy, ja sobie tam właśnie tak sprawa, sprawdzam też, albo daję komuś ten link i żeby sobie sprawdził, czy jest serwer aktywny, czy nieaktywny, jak nie chcę mu się wbijać do Minecrafta i sprawdzać. Ogólnie nawet jak już serwer włączymy, możemy wyłączyć przeglądarkę, wszystko i, i ten, i grać. Czekajcie. Odśwież. No jeszcze, nawet jak chyba dołączę, to będzie pisało, że... Yy, a nie, czekaj, jeszcze nie piszcie, nie piszę. Powinno pisać, że za minutę powinien się serwer odpalić, coś takiego. Poczekajmy jeszcze. Poczekam z wami, żeby, żeby to na waszych oczach po prostu pokazać, no nie? Tu możecie dać od razu przez link bezpośredni, no nie? Yy, kopiujecie po prostu yy, ten, to, chyba że dacie po prostu połącz. Macie tutaj adres, adres I P, no nie? Albo możecie wziąć po prostu, skopiować sobie to, cyk, wchodzicie tutaj, link bezpośredni, no nie? No to nie da się ogólnie prawy guzik i, i kliknąć, no to bierzecie C T R I V, no i wam się daje, no nie? A nie wiem, czy mi od razu nie połączy teraz. O, uruchamianie. Czekajcie, bo mi się opisze łączenie serwera. Czyli, że, że coś już jest. Mam nadzieję, że sobie nie zepsułem, bo yy, grałem sobie też trochę i itemy sobie pozbierałem. Mam nadzieję, że nie, nie włączyłem od nowa serwera przez klikanie właśnie tego jeden czternaście, coś tam cztery. Nie no, wyjdę, serwer ewidentnie jeszcze, jeszcze nie jest gotowy. Możemy odświeżać stronę. To nic, to nic się nie dzieje, jeżeli odświeżycie, wyłączycie sobie. No patrzcie sobie, wyjdę sobie nawet z tego, wejdę sobie z powrotem. To się, to się nic nie dzieje.
No, to się nic nie dzieje. No, połącz, połącz. Nie, to trochę się to ładuje, nie? Możecie sobie odświeżyć, bo może niekiedy, niekiedy coś się zaciąć i będzie wam się kręciło, kręciło, ale raczej, raczej powinno się od, odpalić. No, czekamy, czekamy chwilę. Zawsze to ileś tam y, y, trwa, no nie? No. Połączy mi. Nie wiem, czy muszę ogólnie wbić na serwery, yy, tak próbować, czy powinno wyskoczyć samo, że yy, uruchomione i zatrzymaj serwer albo coś tam, coś tam dalej. Wyłączymy na chwilę Minecrafta. Puszczę wam zaraz jakąś muzykę w tle, ustawię wam muzyczkę jakąś w tle, żebyście się nie zanudzali. Mm. Tu macie właśnie, yy, też możecie właśnie yy, Forge'a instalujecie. Ja, kurczę, czekajcie. Wstrzymaj na chwilę na tej stronie. Odświeżamy. Yy, możecie Forge'a sobie też zainstalować. Instalujecie sobie go ogólnie. I jak macie już Forge'a zainstalowanego, wchodzicie w... Aha, jak zainstalujecie Forge'a, wyskoczą wam tutaj dwa jeszcze okienka, mody, coś takiego i będziecie mogli instalować mody. Co tam macie akurat na tym, na stronie głównej? Na stronie głównej, czekajcie, serwer, na serwerze. Tu powinno wyskoczyć w poradniku. O, widzicie? Jest, online. Tu ogólnie jest czas, osiem minut i szesnaście sekund. Jeżeli nikt nie wbije przez ten czas na serwer, to serwer się automatycznie wyłącza. To nie myślcie, że to jest akurat ile serwer będzie działał, czy będziecie musieli go włączać co osiem minut, coś takiego. Nie, to nie działa tak. Ogólnie tylko włączamy właśnie Minecrafta. To nawet kole, kole, koledzy też biją, bo yy, jak kolega wam wbije normalnie na Minecrafta teraz, to on będzie mógł grać i, i dopóki jest na serwerze, to go nic nie wywali. No nie, chyba że wy, wywalicie go. Mm. Sprawdzałem też, czy kolega może dołączyć. I wczoraj go nawet tak wziąłem i tak zwerbowałem na, na momencik, żeby tylko wziął i, i, i wbił na tego Minecrafta. No i postanowił sprawdzić to, weszedł, sprawdził, zainstalował na czternaście cztery, miał też Shingamę. No i wbił. Patrzcie się, nawet jak odświeżę, pisze nam J K PUNALU już jest gotowy. To wystarczy zrobić coś takiego, że ten I P, to, to co tam było, wpisać tutaj i, i tutaj i gotowe i zrobił wam się po prostu ten serwer, no nie? Możecie od razu przez link bezpośredni, no ale ja wolę sobie tak kliknąć, nie? Dołączanie do świata, wczytywanie, serwer aktywny.
Wszystko śmiga po ludzku. Czekajcie, bo się ładuje wszystko. Opcje. Ustawienia graficzne osiem, osiemnaście. Wcześniej miałem na trzydzieści dwa i też fajnie śmigało. Nie, ogólnie, ogólnie serwer śmiga bardzo płynnie. Yy, przez nagrywanie może mi tam trochę spadło, spadło F P S, ale nie. Jako tako, jako tako śmiga pięknie. Mówię wam, polecam wam to. Jak wam się ciulowy świat zrobił, to już teraz możecie sobie wziąć i stworzyć serwer, zmienić na przykład na wersję jeden dwanaście, coś tam, coś tam, yy, albo usunąć jakoś yy, ten świat. Hmm. O i patrzcie się. Widzicie, online yy, wyskoczyło wam tutaj, że ten, że prze, prze, przeczytajcie sobie to. Yy, z tego powodu musimy zatrzymać pusty serwer bez graczy, widzicie. Yy, mały punkt zielonego. No, czyli że ogólnie, że jak nie ma nikogo na serwerze, no to zatrzymuje nam serwer, no nie? No i ogólnie to jest, to jest tyle, no nie? Możecie sobie to nawet wyłączyć, no i ciupać sobie na swoim serwerze. Widzicie, jestem na serwerze wszyściutko. Nawet sobie trochę już pograłem wcześniej, żeby stestować, jak to działa wszyściutko. Jest to najnowsza wersja jeden czternaście cztery. I jeżeli tam się pobawicie, możecie sobie mody też grać. Jest łatwe jak. Dobra, ja się z wami żegnam w tym miejscu. Cześć!